Witam z powrotem na kanale Ciechan Moto i dzisiaj zabiorę Was na przejażdżkę po największym kryzysie w historii marki Harley-Davidson. Legenda amerykańskiego motocyklizmu tonie, a kapitan statku postanowił ratować ją chińsko-indyjską tratwą. Naprawdę. Odpalamy. I na początku tego filmu mały disclaimer. Ja jestem fanboyem marki Harley-Davidson, co chyba łatwo e, poznać też po niektórych filmach na tym kanale, więc to, co tutaj dzisiaj Państwu przedstawię, to jest taka słodko-gorzka piguła do przełknięcia też dla mnie. No. Jestem też fanboyem innych dziwnych firm, takich jak Apple na przykład, więc no. Biorę to na klatę i jedziemy dalej, bo materiał jest merytoryczny. No. I zapraszam od razu z tego miejsca do komentarzy. Jeżeli też jesteście fanboyami jakiejś marki, to łączmy się w bólu. O, Czesio. No, niech se chodzi. Harley-Davidson miał być nieśmiertelny, tak jak dżinsy, Coca-Cola, filmy z Bruce'em Willisem. Tymczasem pierwszy kwartał tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego, przynosi twardą glebę, dlatego że sprzedaż motocykli spadła o ponad dwadzieścia procent, przychody spadły o ponad dwadzieścia procent, a prognoza na cały ten rok jest skasowana, bo uwaga, niepewność taryfowa, czyli po prostu nie wiemy, co się odpierdala. No tutaj warto dołożyć ten element nieprzewidywalności generowany przez szanownego prezydenta Stanów Zjednoczonych, no bo co tydzień inny pomysł, więc ciężko przewidzieć coś. Amerykanie poczuli taki smak polskiej gospodarki, gdzie u nas też nigdy nic nie wiadomo, z czym z kapelusza ktoś wyskoczy. To teraz mają to samo w Stanach. <laughs> No dobrze, wracając do Harley'a, to kto za tym wszystkim stoi? Poznajcie Jochena Zeitza. To człowiek, który kiedyś wyciągnął Pumę z rowu, a teraz patrzy, jak Harley z jego pomocą stacza się do rowu. Facet zarządza firmą od dwa tysiące dwudziestego roku. Przyszedł z Europy, więc od razu wziął się za naprawianie amerykańskiej legendy według zasady nic nie ruszaj, tylko po prostu wszystko zmień. Wcześniej pracował w Pumie, tej od butów, i tam to pomogło. Zeitz wprowadził w Harley'u strategię Hardwire. I teraz co to znaczy? Tłumaczę i objaśniam. Hardwire to jest plan podzielony na ileś elementów. I teraz uwaga, bo pierwszy element to jest ukierunkowany wzrost, który zakłada osiąganie niskiego dwucyfrowego wzrostu zysku na akcję do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to jest na pierwszym miejscu, a co jest na drugim? Uwaga, skupienie na kliencie. No co mogło pójść nie tak, jak w planie stawiamy klienta na drugim miejscu, a korporację na pierwszym. No więc, ale jakby kontynuując objaśnianie, Hardwire w punkcie drugim to skupienie na kliencie, czyli Harley-Davidson chciał poszerzyć swoją bazę klientów także o osoby, które jeszcze nie jeżdżą na motocyklach, oferując im dopasowane doświadczenia i angażując ich za pośrednictwem różnych kanałów, w tym cyfrowych. Nie wiem, czy podnoszenie tak radykalnie cen motocykli to jest dobry pomysł na zwiększenie liczby klientów, ale może ja się nie znam na ekonomii po amerykańsko-niemiecku. Trzeci punkt planu Hardwire to wzmocnienie kluczowych segmentów. Plan zakłada w tym miejscu dalsze inwestowanie w najważniejsze segmenty, Touring, duże cruisery oraz trajki. No i tutaj rzeczywiście dokładnie tak to wyglądało ostatnio w Harley'u, że co roku właśnie te gamy były najbardziej i najczęściej modyfikowane. Kolejny element planu Hardwire to była ekspansja na nowe segmenty. I nie wiem, co się z tym, z tą częścią stało, bo w Europie chyba nic, ale Harley tutaj mówił, że bada możliwości rozwoju w segmencie Adventure Touring oraz planuje dalszy rozwój segmentu cruiserów. Adventure Touring rozwinęli, jest Pan America. Jaki dalszy rozwój segmentu cruiserów ma nastąpić, nie wiem, bo nie wiem, czy ten plan w ogóle wytrzyma do przyszłego tygodnia. Kolejny element planu Hardwire już jest dosyć zabawny, bo jest to liderstwo w motocyklach elektrycznych. Powstał wtedy specjalny dział w dwa tysiące dwudziestym czy dwudziestym pierwszym roku, odpowiedzialny za rozwój i pozycję lidera w dziedzinie motocykli elektrycznych. Jak to poszło? No to chyba wiemy. Elektryczny Harley tu świetnie się sprzedawał, świetnie, świetnie. No idziemy dalej. Globalna marka lifestyle'owa to jest kolejny element planu Hardwire. Firma chciała wzmocnić swój wizerunek globalnej marki stylu życia poprzez rozwój oferty części, akcesoriów, odzieży motocyklowej oraz usług finansowych. No i tutaj właśnie przez ten punkt złośliwi mówią, że salony Harley'a stały się bardzo drogimi sklepami z ubraniami, które przy okazji sprzedają motocykle. W Stanach istnieją nawet sklepy Harley'a, które sprzedają tylko ubrania. Nie wiem, czy wiedzieliście. Naprawdę. Możesz wejść do sklepu Harley'a, w którym nie ma ani jednego motocykla. I kolejny element programu Hardwire to było zarządzanie z myślą o wszystkich interesariuszach, czyli plan obejmował objęcie wszystkich pracowników akcjami firmy w ramach nowego podejścia do zarządzania z uwzględnieniem interesów wszystkich zaangażowanych w to przedsięwzięcie. Czyli tak chcieli tak wprowadzić trochę, zrobić taki P G R, że to my tu mamy każdy akcję, to my jesteśmy częścią firmy, to my będziemy silniej, lepiej i mądrzej pracować. No, co mogło pójść nie tak? P G R-y świetnie dzisiaj się trzymają, świetnie. W skrócie, po prostu, Hardwire to był plan strategiczny Harley'a na rzecz trwałego rozwoju i umocnienia pozycji w branży motocyklowej. Tak to wyglądało na papierze. No i ten plan opierał się na dziedzictwie marki, ale stawiał też na ekspansję i nowe rynki oraz dotarcie do nowych grup klientów, tak jak wspominałem tu przed chwilą. To wszystko, co tutaj powiedziałem, dowodzi tego, że sprawny menadżer sprawną prezentacją w PowerPoincie może sprzedać Arabowi piasek na pustyni. Bo Amerykanie uwierzyli, że Niemiec będzie lepiej wiedział, co jest lepsze dla rdzennie amerykańskiej firmy niż Amerykanie. No i tak jak mówiłem, w teorii, na papierze, w prezentacji to świetnie wyglądało, a praktyka była taka, że dealerzy rzucali mu kloczykami jak w tanim sitcomie. Na dokładkę Jochen stwierdził, że nowe modele dla młodych motocyklistów będą projektowane w Milwaukee, ale produkowane w Chinach i Indiach. Bo jak się pali, to zamiast wody dolewasz curry i sos sojowy.
I tutaj na białym koniu wjeżdża plan ratunkowy, który Jochen ogłosił chwilę po tym, jak ogłosił, że no w zasadzie to on rezygnuje z szefowania Harleyowi. Narodził się bowiem pomysł, żeby wprowadzić w Europie motocykle, których do tej pory w ogóle w Europie nie było, ale Harley je produkował. I to jest o tyle ciekawe, że ja kiedyś w salonie Harley'a zapytałem jednego ze sprzedawców, czemu wy nie oferujecie modelu X pięćset, a on tak patrzy na mnie i mówi, ale to nie ma takiego modelu. No i pokazuję mu, że jest, jest. W Australii, w Nowej Zelandii, w tamtych okolicach, w Chinach, bardzo dużo ich jest w Chinach. O, to nie wiedziałem. Wygląda na to, że te motocykle, ponieważ Harley pozycjonował się na markę premium, to tych motocykli nie chciał sprzedawać w Europie. Dlaczego? I zaraz do tego dojdziemy dlaczego. Bo teraz Harley twierdzi, że już to może być nawet niezły pomysł, żeby te trzysta pięćdziesiątki i pięćsetki sprzedawać również w Europie, bo może ktoś to kupi jednak. Po prostu Harley przespał pięć lat, przez które rozwinął się segment trzysetek, czterysetek, pięćsetek, motocykli kupowanych przez tych, którzy zrobili prawo jazdy kategorii A dwa, czyli w Europie ludzi poniżej dwudziestego czwartego roku życia, czyli tych, którzy chcieliby Harley'a, ale w zasadzie został im do wyboru jeden model, bo tylko Sportster albo Nightster może zostać zblokowany do tej mocy. Cała gama pozostała została sobie w Azji, w Oceanii, w tamtych okolicach. A teraz co do samej gamy motocykli, seria X, czyli trzy modele, X trzysta pięćdziesiąt, X czterysta czterdzieści i X pięćset, czyli Harley w wersji A dwa w cudzysłowie, mniejszy, tańszy, no ale dalej z legendarnym logo Harasia. X trzysta pięćdziesiąt, który jest szansa, że niedługo będzie oferowany również w Polsce, jest produkowany, uwaga, przez chińską firmę Q J Motor. Wygląda o tak, a pod spodem flaki pochodzą z Benelli. Silnik to trzysta pięćdziesiąt trzy centymetry sześcienne, ma całe trzydzieści sześć koni, momentu obrotowego generuje brawurowe trzydzieści jeden niutonometrów i waży niecałe dwieście kilo. Czyli to tak jakbyś próbował przewieźć pizzę na piecu kaflowym. Rozpędzić się tym ciężko, no ale jest Harley. No i to Harley dla, dla kogoś, kto ma mało kasy, bo do wątku finansowego też zaraz dojdziemy. Model X pięćset z kolei to też jest model, który produkuje Q J Motor, tylko tu mamy większy silnik, czterdzieści siedem koni, no większy, czyli pięćset. czterdzieści siedem koni, czterdzieści sześć newtonów momentu i dwieście osiem kilo masy. Można tym jeździć na A dwa, ale nadal nie do końca wiadomo, czy jedziesz Harley'em, czy chińskim Naked Bike'iem po rebrandingu. W Chinach im to nie robi, no tutaj może robić, a z drugiej strony może się okazać, że się ludzie na to rzucą, bo wreszcie ich stać na Harley'a. No i trzeci model z trójcy X czterysta czterdzieści i tego już nie robią w Chinach, tylko robi Hero MotoCorp w Indiach. Tu jest silnik czterysta czterdzieści chłodzony powietrzem. Ma dwadzieścia siedem koni, trzydzieści osiem newtonów momentu i waży mniej więcej tyle co poprzednie, bo sto dziewięćdziesiąt kilo. I wygląda jak miks Naked Bike'a z Naked Bike'iem. Taki o po prostu. Ale za to ma analogowy licznik, stalowy zbiornik, no i brzmi jak coś, co nie udaje japońskiego skutera.
Co w ostatnich czasach jest pewnym sukcesem. I ten model czterysta czterdzieści to ma być model dla, w cudzysłowie, lokalnego rynku, ale Harley planuje go eksportować, dlatego że kryzys nie wybiera. I dlaczego to jest y, ciekawy pomysł? Dlatego, że marka Harley-Davidson, której przypominam, jestem wielkim fanem od wielu lat, pozycjonowała się na markę premium y, i jako produkty premium była odpowiednio do segmentu premium wyceniana. Jednym słowem, motocykle Harley'a są po prostu drogie. One coś w sobie mają, niektórzy mówią, że tam nic nie ma, inni, którzy wsiadają po raz pierwszy, nienawidzą Harley'a, inni z kolei wsiadają i się od razu w tej marce zakochują. I ja tak na przykład miałem wiele, wiele lat temu. Ale ponieważ one są drogie, te motocykle, to poziom wejścia, aby stać się posiadaczem Harley'a, jest bardzo wysoki, bo to jest ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. No i teraz kiedyś w Stanach model Sportster to był taki motocykl, do, po który się szło z dwiema wypłatami czy trzema i mówiło: o, tego chcę. Jak ktoś mówił, że idzie kupić motocykl, to nie trzeba było dodawać, było wiadomo, że idzie do salonu Harley'a po model Sportster. Potem po wielu latach yy, ukuło się, że to motocykl dla dziewczyn i tak dalej, ale to dopiero później, kiedy pojawiły się większe Harley'e. Model Sportster zawsze kosztował poniżej dziesięciu tysięcy dolarów i był wejściowym takim entry level motocyklem w Stanach Zjednoczonych. W momencie uruchomienia, uruchomienia polityki Hardwire, czyli budowania Harley'a jako marki premium, nagle się okazało, że Harley nie może kosztować tak mało, no bo jak to? Produkt premium będzie kosztował tak, że każdy John może sobie go kupić? O nie, tak nie będzie. Rezultat był taki, że oprócz samego podniesienia cen wymieniono jeszcze silniki na takie, żeby były bardziej rewolucyjne i to się tam lokalnie na rynku w Stanach zupełnie nikomu nie spodobało. I częścią tego kryzysu, który Harley przeżywa, jest odchodzenie od tego dziedzictwa, które, przypominam, miało być bazą do budowania nowego segmentu klientów, jak pan Jochen Zeitz w swojej prezentacji w PowerPoincie dowodził. I zrobienie, to już tylko moja dygresja, zrobienie z Harley'a Davidsona marki premium to jest tak, jakby nagle w dwa tysiące dziesiątym roku przyszedł jakiś rewolucjonista motoryzacyjny, wziął, kupił fabrykę F S O i powiedział, że on teraz będzie klepał polonezy w niewiele zmienionej formie, ale dwa razy drożej, bo on teraz robi z tego markę premium. No co może pójść nie tak? Wiele rzeczy, jak widać. No i pan Jochen Zeitz właśnie takie porządki wprowadził, żeby było jasne, wcześniej, gdy był prezesem Pumy, to te porządki tam działały. No ale ponieważ Jochen Zeitz to jest ten typ menadżera, który patrzy na płonący dom i mówi spokojnie, spokojnie, zamienimy go na aplikację. No to coś tu poszło nie tak. Z tego, co mówił, odejdzie ze stanowiska w tym roku, zostawiając po sobie cyfrową strategię, chińskie motocykle i wkurzonych dealerów. I wielu dealerów, którzy się zamknęli ze względu na politykę Harley'a. Po prostu nie utrzymali się na rynku. I gdyby to był serial, miałby tytuł Breaking Bike.
No i pod, przechodząc do konkluzji, Harley-Davidson dziś to marka, która próbuje być wszystkim naraz, czyli próbuje być marką premium, stara się być na wschodzie marką budżetową, stara się być marką dla młodych, dla boomerów, ale by chciała też, żeby ci starsi kupowali. No i efekt jest taki, że nikt nie wie, czym Harley dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest. Czy ta seria X ich uratuje? Może, ale to trochę tak, jakby leczyć złamane serce plastrem z Hello Kitty. Tak swoją drogą parę takich plastrów mam, mogę panu Zeistowi pożyczyć. Ja jednakowoż trzymam kciuki, bo każda legenda zasługuje na drugą szansę i szczerze liczę na to, że uda się Harley'a wyprowadzić na prostą i uda się mu odzyskać tożsamość. Natomiast jeżeli zobaczę Harley Davidson Made in China, to przysięgam, kupię Royal Enfielda z czystej złośliwości. Bo Royal Enfield nie udaje marki premium i nie jest Made in China. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej nowej serii X i kierunku, w którym zmierza Harley-Davidson. Może ja przesadzam, a może wręcz mówię za mało. Zostawcie lajka, suba i pamiętajcie, że nawet jak motocykl się pali, przynajmniej zawsze można się na nim chwilę jeszcze ogrzać. Do zobaczenia na trasie.